Kto obchodzi imieniny 31 grudnia? Mikołaj?
Witam w kolejnym odcinku programu maturatobzdura.tv, w którym sprawdzam wiedzę Polaków, zadając im proste pytania. Dzisiejszy odcinek jest kolejnym z serii Pojedynki na wiedzę, a pojedynkować się dziś będą okularnicy i reszta świata. Zapraszam.
Jak nazywa się naukowiec, który jest twórcą teorii ewolucji? Darwin. Teoria Darwina.
Tak jest. Spokojnie, na luzie, wiem, że wiesz, tylko musisz to sobie przypomnieć.
Coś podobnego do mojego pytania chyba.
Freud? Nie.
Nie.
Kurde. Wyleciał mi z głowy, nie pamiętam.
Wiesz?
Czyli mogę strzelać, że to będzie Hipokrates?
Kto obchodził imieniny 31 grudnia? Sylwester.
Tak jest, bardzo dobrze.
Kto obchodzi imieniny 31 grudnia? Ewa?
Kto obchodzi imieniny 31 grudnia? Mikołaj?
Jakie zwierzę lądowe jest największe? Słoń chyba.
Tak jest, bardzo dobrze.
Jakie zwierzę lądowe jest największe? Nie może być wodno-lądowe.
Jakiś Pokémon? No jakie dasz za przykład? Znaczy ja też jestem zwierzęciem wodno-lądowym, bo też potrafię pływać i chodzić po ziemi. Ale są one jakby przyporządkowane jako zwierzę lądowe.
Że hipopotam, nie?
Nie.
Nie?
Żyrafa?
Kiedy miało miejsce Powstanie Warszawskie? W 1944 roku. W sierpniu?
Tak.
1 sierpnia?
Tak jest.
Nie mam bladego pojęcia. Do historii nie jestem dobra.
1 sierpnia obchodzimy rocznicę tego wydarzenia.
1930... któryś.
Nie. Nie. Wiesz?
41.
No, myślę, że w XIX wieku. Albo... Nie.
Jest bardzo, nie.
Przekazujemy pytanie.
Powstanie Warszawskie odbyło się podczas II wojny światowej w 1939 roku, 17 sierpnia.
Nie.
Nie mam pojęcia. Nie wiem. 18? 1918?
No.
Powstanie Warszawskie 1800.
Kim jest diabetyk? To jest osoba, która ma cukrzycę.
Bardzo dobrze.
Człowiek zajmujący się zdrowym... Nie wiem, nie wymyślę. Zdrowym trybem życia innych ludzi, nie wiem, coś takiego może.
Nie. Wiesz? Nie?
Coś dietetyk, coś podobnego?
Nie zajmuje się przypadkiem osobami, które są na coś uczulone, tak?
Osoba, która, nie wiem, zdrowo się odżywia?
Nie wiem, to może ktoś, kto nie toleruje na przykład czego?
Nie powiem ci, bo
Dobrze.
Nie toleruje Nie wiem, laktozy.
Nie. To kim jest diabetyk?
Człowiek, który nie toleruje mlecznych przetworów.
Kim był Witold Gombrowicz? Witold Gombrowicz był pisarzem.
Czy znasz jakieś utwory Witolda Gombrowicza?
Ferdydurkę.
Na przykład, bardzo dobrze.
Nie, ja nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc.
No, strzel.
Nie wiem, aktorem.
Kim był Witold Gombrowicz? O Jezu, coś mi się kojarzy, ale nie pamiętam. Gombrowicz.
Spokojnie.
Politykiem jakimś?
Nie.
Nie wiem.
Przekazujemy głos.
Może jakimś wojskowym.
Co to są bardotki? To jest pytanie niedyskretne. To są takie biustonosze.
Tak jest. Dyskretne?
Brigitte Bardot je wynalazła.
Bardzo dobrze.
<laughs> Nie mam pojęcia, co to są bardotki.
Możesz nie wiedzieć, jesteś usprawiedliwiony.
Ja też nie.
Nie?
Nie.
To jakieś buty może.
Nie. Nie są to buty.
To mi się kojarzy coś z rajstopami.
Jakieś buty pewnie.
Nie.
A do jakiej części ciała może tak?
No nie mogę powiedzieć, bo od razu zgadniesz. No gdzieś na ciele kobiety.
Aha, czyli to jest część ciała.
Znaczy, nie, dobra. <laughs> Nie, to nie jest część ciała.
Bardotki. Gdzieś pod pachą to jest coś.
Coś, jakiś kapelusz?
Wiesz?
Jakaś biżuteria?
To z czym to może się kojarzyć? Może ktoś kiedyś mówił o bardotkach, ty słyszałeś?
Nie wiem, jakieś ciastko?
Na co cierpi hipochondryk? Na wybujałą wyobraźnię. <laughs> No, wymyślę sobie choroby.
Dobrze, bardzo dobrze.
Co, mnie to mówicie? Przecież ja jestem w kwiecie wieku i śmiertelnie chory, no.
Nie mam pojęcia, co to jest. Strach jakiś? Przed czymś?
Na co cierpi hipochondryk? Na zły humor, zły nastrój? Hipochondryk.
Coś z hipopotamami?
Coś związanego z ciśnieniem?
Nie.
W którym wieku uchwalono Konstytucję 3 maja? To jest XVIII wiek.
Bardzo dobrze.
W którym wieku uchwalono Konstytucję 3 maja? W XX.
W którym wieku? Dobra, będę strzelał w wieku XVI.
Jakie ciało niebieskie znajduje się najbliżej Ziemi? Księżyc.
Dobrze.
Wenus albo Mars.
Słońce. <laughs> Nie, gwiazdy.
Nie.
Nie wiem.
Nie. I odpowiedz Piotra. Piotrek, jakie ciało niebieskie znajduje się najbliżej Ziemi?
Merkury.
W przetłumaczeniu na język angielski stopień wyższy i najwyższy przymiotnika zły. Bad, worst, the worst.
Tak jest, dobrze.
Mam dwie opcje i nie wiem czy...
Którą z nich, tak?
Tak.
No to powiedz dwie.
No to jest to, że się dodaje ER na końcu, że better, ale
to nie jest ta opcja.
No to more bad i...
Nie, też nie.
Bad. Badly. It the baddest.
Co się mierzy w stopniach Fahrenheita? Temperaturę.
Tak jest.
Co się mierzy w stopniach Fahrenheita? Prędkość wiatru.
Siłę wiatru?
Nie.
Wody.
Trzęsienie ziemi.
Nie.
Jaka roślina jest symbolem Irlandii? Trzylistna koniczyna.
To koniczyna generalnie. Koniczyna, dobrze, zaliczamy.
Jaka roślina jest symbolem Irlandii? Wiesz?
Wiem.
No na pewno nie konopie, nie?
Na euro, nie?
Nie konopia, ale mogę podpowiedzieć, że koloru jest takiego jak moja koszulka.
Tak?
Jak większość roślin.
Irlandia? Nie wiem.
Szczęśliwa roślina.
Koniczyna?
Tak, jest! Koniczyna. Poproszę o...
A nie klon?
Nie, to Kanada. W dzisiejszym pojedynku na wiedzę między okularnikami i resztą świata mamy remis. A ja zapraszam na kolejny odcinek za 2 tygodnie w piątek punktualnie o godzinie 10. Jako że będę prowadzącym Matura to Bzdura do 100. odcinka, potrzebujemy nowego prowadzącego lub nową prowadzącą. I to właśnie ty albo twoi znajomi możecie nim zostać. Wystarczy, że wyślecie maila na adres castingmtb@gmail.com o tytule Zgłaszam się na casting. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Bystrzaki.
Ojej, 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 super. To ja chcę pozdrowić...
No.
Ja chcę pozdrowić Agnieszkę Łuniewską, Masię Dębską i wszystkich ludzi z mojego wydziału.
Chcę pozdrowić mojego szefa, który mam nadzieję, że tego nie zobaczy, <laughs> Edytę i wszystkie moje promotorki.
Wszystkich znajomych, szkołę, gdzie odpadłem, szkołę, gdzie będę.
Oficjalnie mnie tu nie ma.
Jestem w tym momencie w pracy, za biurkiem.
<laughs> Jestem w pracy. Nie no, pozdrawiam oczywiście rodzinę, kierowniczkę, która pewnie zauważyła, że mnie nie ma faktycznie.